Odsuń się trochę.
Co chcesz zrobić?
Wywołać i schwytać dżina. Pewnie mu się to nie spodoba. Osłaniaj mnie. Ken Jean! Wriefkeisem Giar! Case et Discler! Gverit Mekasel!
Zakładam, że masz jakiś plan.
Musisz go osłabić, a ja ściągnę go do kuli.
Może się zamienimy?
Raz, jeszcze trochę! Czuję, że słabnie. Mam cię! Twój pan umarł, zanim wypowiedział ostatnie życzenie, więc się nie schwytam. Możemy się tak szarpać w nieskończoność, albo mogę cię wypuścić, jeśli coś dla mnie zrobisz. Widzisz zaklęcie, które na nas ciąży? Tylko dżin może ściągnąć zaklęcie innego dżina. Ściągnij to z nas, a będziesz wolny. Jesteś wolny!